No siemano, z Maks Games, was go na moim kanale. I tak widzę, no dzisiaj na telefonie muszę nagrywać, no ale mnie to widzę, na, nie przeszkadza na telefonie nagrywać. Dzisiaj widzowie y, zagramy se, znaczy zagramy. Widzę, my dzisiaj otworzymy sobie wszystkie moje dotychczas crate'y, czyli no sto osiem crate'ów, więc widzowie, szykujcie się, bo tu będzie mega dobry odcinek. Więc no, y, widzowie, na pewno co, to dzisiaj będzie update, ranked update, g- znaczy R N G update, gdzie będziemy mieć nowego bossa, czyli Upgraded Titan Astro Duchess, więc widzowie, to będzie potężnie. W ogóle widzowie, nowych tych ultimate'ów jest sześćset osiemnaście już. Widzę, patrzcie, to jest trzydzieści jeden tysięcy, a tu już jest ich sześćset osiemnaście. Ludzi już dużo ich ma, no prawie tysiąc ludzi, prawie tyle samo co Quantuma, więc no. Więc no, e, widzowie, niestety nie udało mi się, nie uda mi się już tutaj wbić, jak widzicie, tu trzeba mieć co najmniej ultimate'a. Ludzie tutaj dzięki ultimate'owi najpewniej wygrywają, bo nie uwierzę, że grają przed słabszymi postaciami dadzą sobie radę. Więc widzowie, ja od razu mówię, że no ja nie wbiję tego, może za miesiąc, za dwa miesiące mi się uda, ale dobra widzowie, nie to, bo dzisiaj no właśnie przechodzimy do openingu crate'ów, zobaczymy, czy wypadnie nam oto dzisiaj, czy nam wypadnie oto ten właśnie ten Godly, czyli Titan Turkey Man. Ale obstawiam, że z tych crate'ów nie wyleci ten Titan, więc widzowie, zobaczymy, czy nam wyleci. Oczywiście Yy, widzowie, łapkę w górę i subik, powtarzam, łapkę w górę i subik, żebym wbił dziesięć tysięcy subskrypcji i starał się już o partnera. Więc widzowie, tutaj trzeba tryhardować już. Też widzowie, na drugiego grudnia chcę zrobić odcinek, specjalny odcinek, bo, bo drugiego grudnia mam urodziny, więc pewnie będzie jakiś specjalny, specjalny odcinek, e, z tego, z tej okazji, więc no, więc możecie pisać komentarze wtedy na tym odcinku, e, możecie mi dać życzenia. Ja wam wszystkich tam oczywiście po-, dzięki pozdrowię i tam dam serduszko. Więc widzę, otwieramy pierwsze osiem crate'ów i zobaczmy, czy wyleci nam jakiś Titan. Uwaga. No na razie, no nie, widzowie. No na razie nie, tylko Turkey Clockman, no dobra. Jakby przyleciałby jeszcze mityk, to bym zrozumiał, to by byłoby dobrze, bo wtedy bym chyba tysiąc odzyskał, no. Więc okej, otwórzmy sobie osiemnaście, nie, szesnaście trzeba sobie otworzyć, dobra, szesnaście, uwaga. Czy wyleciał nam jakiś mityk? Nie, tylko dwa, dwa la-, no legendy, no dobra widzowie. Troszeczkę słabo nam idzie niestety. No ale no niestety widzowie ten. A właśnie widzowie, jeszcze na, jeśli przed tym, e, dalszym otwieraniem, to weźmy, chodźmy sobie na trading, na trading plaza w post office. I widzowie, tutaj, e, dziękuję też za paczki, które dzisiaj sobie odebrałem, bardzo dziękuję. I też widzowie, jest nowy ultimate, czyli Golden Titan Speakerman, którego jeśli chcecie zdobyć, to musicie kupić pluszaka ze strony te-, te-, Telanthrica. A ten pluszak kosztuje sto dwadzieścia dziewięć dolarów, widzowie, ja nie wiem, ile to jest polski złoty, ale może gdybym kupił takiego pluszaka, to bym dostał ultimate'a. On jest farmą, yy, bi-, daje cztery, cztery tysiące, czyli no więcej niż Santa, czyli taka najlepsza jakby farma.
No i bije, więc to jest taka farma, która bije. Tak samo jak tutaj ten Printerman, dobra. Też w ogóle widzę, ja mam inżyniera znowu, więc no. <laughs> Tutaj ładnie, dobra. Otwórzmy sobie kolejne osiem crate'ów. Zobaczmy, czy coś tam wyleci. Uwaga. Mityczek, mityczek, mityczek. Nie ma. No nie no, widzowie, nie no, nie ma mityka. Widzowie, jeśli ja te crate'y zbierałem bez sensu, jeśli ja te crate'y zbierałem bez sensu, widzowie, to ten Turkey Crate się w ogóle dla mnie nie opłaca, widzowie. W ogóle, ile ja, ja chyba straciłem co najmniej yy, tysiąc, tysiąc dwadzieścia, tysiąc dwieście gemów na to, bo musiałem sobie jeszcze po, yy, za gemy pokupować, więc widzowie, troszeczkę mnie to denerwuje, jeśli nie zdobędę dzisiaj godli. Więc okej, kolejna ósemka, lecimy, uwaga, uwaga, mityczek, mityczek, chociaż jeden, chociaż... No serio, nic? Ja! Nie no widzę, no widzę, nie widzowie, ja chyba, ja chyba naprawdę po prostu ten, zmarnowałem tyle gemów. I tyle grania, o, Kamera Woman i Titan Cinemka, dobra. A co otwórzmy, może, może będzie jakiś taki ładny, czekajcie, otwórzmy sobie jednego samona. Wiem, widzę, to miał być opening, ale no, otwórzmy sobie dwa samony. Jezus Maria, jedna legenda i basiki. No i nic, dobra. Yy, no dobra, widzę, też w ogóle, o właśnie widzę, konkurs. Dwóch widzów będzie mogło wygrać taką jedną postać jak Shadow T V Man. Jedynie co to, to musicie zostawić sobie swój nick, łapkę i subika. Więc tutaj dostaniecie wtedy takie dwa mityczki. Jeden dostanie tutaj tyle, jeden tyle. Jedynego po prostu, jeśli chcecie po prostu wystąpić, no wygrać, to piszcie swój nick, piszcie, że daliście subkę i łapkę w górę, to wtedy się mega ucieszę. Dobra, lecimy kolejne osiem. Okej, zobaczmy. Please, please, rośnij, no rośnij, no. Nie, ja nie wytrzymam zaraz. O, open. No please, mityk, no godly, mityk. Aha. Nie no, widzowie, ten, ten crate jest very useless. Jest useless ten crate, naprawdę. No chyba już lepszy był Turkey crate. Nie gadaj, że jeśli ja na serio zmarnowałem tyle gemów, to ja się wkurzę. Kolec, otwieram tyle. Daj mityczka chociaż. Nie no, widzowie, to nawet mi... Nie no, widzowie, ej serio, ten crate jest useless. Ja zmarnowałem tyle, że... Tyle... Ja. Ja zmarnowałem tyle grania. Serio? Tyle grania, żeby zdobyć... No i... Nie no, widzowie, nie, ja to teraz sprzedaję, nie? Jak mi jakiś mityk nie wy... Nie no, widzowie, nie no. To jest jakiś po prostu dla mnie żart. Właśnie tego więcej nie zbierałem crate'ów, bo tak właśnie też myślałem, że to nie, kurde, nie zadziała. Dobra. Weźmy to sobie jeszcze tu, posuwajmy te epiki, bo tych epików też nic ciekawego nie ma z tych epików. Nie no, takie powiem troszeczkę, że ten update, jeśli chodzi właśnie ten Turkey event, to chyba na serio jest mega słaby ten event. No, nawet te legendy nie są O P do, na sprzedaż, o. No i patrzcie, ostatnie, ostatni te, no weź, daj mi chociaż mityczkę, mityczkę, mityczka.
Mi, no aha, okej, ostatnie osiem. No dobra, widzowie, no to nic. No serio, bardzo bezużyteczny crate. No, weźmy sobie, otworzymy tego V I P-a. Tak, widzowie, to jest bardzo bezużyteczny crate. Nie polecam chyba. Nie, nie polecam chyba nawet do niego nawet zbierać ich, bo to są na serio be, wa, bardzo nie... Te crate'y są jakieś naprawdę, nie? Nawet sto crate'ów nie dało mi mityka. Czyli ja jakby to można powiedzieć zmarnowałem, zmarnowałem swój czas na Ranked P V P zamiast grania, tak? Okej, widzę, no to tutaj macie już przestrogę, że te crate'y w ogóle się nie opłacać. To się w ogóle te crate'y chyba raczej nie opłaca. Nie wiem, widzę, ale ten update był dla mnie naprawdę, ten update naprawdę chyba jest jakiś naprawdę już nie, nie był fajny. Mam nadzieję, że ś- świąteczny update, update chociaż będzie ciekawy. No patrzcie, widzę, że nic, nic z tych crate'ów nie wleciało, tylko same gor- najgorsze rzeczy. No, na, na Samono i tak nie liczę, że wypadnie mi mityk, bo i tak nie liczę. No. No widzę, po prostu na serio to było bez... To jest na serio, widzę, beznadziejny chyba crate. No ze stu crate'ów nawet, to nawet ze stu crate'ów, nie? Nie, widzę. W ogóle powinni zrobić coś takiego, żeby zrobili e, luck na skrzynki, nie wiem, do sklepu, wchodzi się w, bu w boost i powinien mieć tutaj e, crates, crates luck boost, o. Kurde, i możecie też go kupić za Robuxy i wtedy macie większego lucka, nie wiem. A nic takiego nie mogą zrobić, serio. No widzowie, nie, no po prostu w to nie wierzę, nie? No widzowie, wiecie co, nie będę kończył jeszcze odcinka, no bo to jest dopiero osiem minut filmu. Więc no, zagramy sobie tutaj w Ranked P V P, bo czemu by nie. Bierzemy oczywiście Scientista, bierzemy tutaj oczywiście Titan Funman, Booster, tutaj bierzemy gościa i weźmiemy sobie jeszcze Juggernauta, nie? Widzowie, ogółem no to ten crate naprawdę chyba nie opłaca się, nawet tylko się nie opłaca zbierać, nie? Widzowie, no z tych crate'ów to naprawdę nic, Ju- to są po prostu na serio żałosne crate'y. Okej, widzowie, no to co, no zagramy sobie w Ranked P V P, no przecież nie będę kończył odcinka w ośmiominutowym film, ośmiominutowym film nie będę robił, nie? Jezus Maria, jeszcze te powiadomienia z YouTube'a, muszę te powiadomienia chyba wyłączyć jakoś. Po prostu widzowie, ja nie wierzę, po prostu to, no ten crate na serio, nie, ten crate na serio jest beznadziejny. A jego cena? Nie wiem, ja chyba będę zbierał crate'y i te crate'y będę sprzedawał, widzowie, z tych gemów to się też coś zarobi. Nie widzę, no tak serio to ten crate na serio jest taki naprawdę bezużyteczny ten crate.
Po prostu tak jakby... Nie no, widzowie... Yy, nie polecam ochotki na create'ów zbierać. To są na serio po prostu bez sensu. Nawet ze stu pięciu create'ów nic nie poleciało. Nawet ze stu pięciu nic nie poleciało. Po prostu, po prostu, po prostu nie wiem, nie. Dobra, zobaczmy, z kim tu gramy. Może z jakimiś nubkami zagramy. Chociaż wolałbym zagrać z jakimiś graczami, ale żeby nie mieli ultimate'a. Dobra, zobaczmy, co tu goście postawił. Postawił influencerkę i kupić camera woman. Okej, dobra. Nie, tekstury mi się jeszcze nie załadowały. O, tak, ładują się, dobra, ładują się. To jest najważniejsze, że się ładują. Więc no. Yy, no to co, zagramy sobie taką małą rundeczkę, nie? Nie będę przecież kończył, widzowie, tego odcinka na takim momencie. Więc postawimy sobie kolejnego sierżanta i oczywiście ja tu mam normalnego gościa, tylko że on się nie... Co on za koszulkę? Okej, dobra, szok, dobra. Dobra, oni sobie tam sobie radzą, ale ja mam to widzę gdzieś, bo zaraz swojego sierżanta postawię. Proszę bardzo, myk. I postawimy sobie oczywiście resztę, chyba już tutaj resztę postawimy farm. Ogólnie widzowie, to jak mówiłem, no właśnie Santa T V tutaj nie jest O P, tylko Scientist Liman jest bardzo O P farmą, tu, jeśli chodzi na rankę P V P. O, gościu się ruszył w końcu, obudził się ze swojego zimowego snu. Dobra. Też jak mówiłem, widzowie, jak mówiłem, w poniedziałek zamierzam zrobić jakiś dobry mega film, ciekawy. No i bo, dla, nie, dlatego, że mam urodziny, widzowie, w końcu mam, no nie wiem, czy mówić, ile mam lat. Więc może na takie yy, sto łapek, na pięćdziesiąt łapek w górę mogę wtedy wam powiedzieć, ile mam dokładnie lat. Na pięćdziesiąt łapek w górę mogę wam powiedzieć. Jeśli chcecie wiedzieć, ile będę kończył lat, to możecie po prostu zostawcie tutaj pi- trzydzieści łapek w górę. trzydzieści łapek w górę jednak zostawcie, ok? Co on tu pisze? Can you place him some, somewhere else? Nie. Ja, widzowie, nie będę się słuchał ludzi, bo to są Angliki, a ja to nic nie będę ich słuchał. No ej! Ja też mam. Pa. Myk. I Titan Centurion wchodzi, patrzcie, widzę, myk. No więc trochę mi gra laguje, nie wiem, mam dobry... I want to place Centurion. <laughs> A widzę, ja, chłopie, ja cię już przegoniłem za tym Centurionem. Chłopcze, ja cię już przegoniłem. No, zobacz, co ja mam, ja też mam Centuriona i co? No, nie wiem, chłopie, zobacz, ja też mam Centurion, brawo. Brawo, chłopie. Ja też mam Centuriona, no i co? No widzę, postawiłem oczywiście też Titan Funmana, który będzie miał push distance, który jest tam bardzo potrzebny. Jeśli oni będą mieli, jeśli oni będą mieli ultimate, to ja się wnerwię, ale raczej nie będą mieli ultimate'a, więc może pójdzie mi go łatwo. Zobaczymy, dobra. E, tutaj jest za tysiąc pięćset. I teraz tak, za tysiąc dwieście pięćdziesiąt jest do ulepszenia, więc nie będziemy go jeszcze ulepszać.
Więc no. E, no na pewno co też mogę wam widzę powiedzieć, no to ja w Ranked P V P, ja nie wiem, czy ja będę dalej grał. Ja bym musiał mieć kogoś, kto ma mega dobrą unicję, nie, na przykład, nie wiem, żeby miał, nie wiem, Chief Clockmana, albo Golden Future'a, albo nie wiem, chociaż nie wiem, coś, jakieś dobre rzeczy, nie? Bo ja to widzicie, ja mam na przykład, nie wiem, Centuriona tutaj, no też nie mam dobrych rzeczy, można powiedzieć. No ale ja bym chciał, wiecie, po prostu, na przykład, bo ja niedługo będę miał mega dobre postacie. Nie wiem, może na urodziny będę miał taki, na urodziny dostanę co, taki ten, trochę, trochę pieniążków, to sobie <laughs> kupię coś ze strony. Więc może bym miał wtedy na jakąś e, dobrą rzecz. A jak mówiłem, będę chciał mieć Ultimate'a, więc widzowie, na Ultimate'a się szykujcie, bo może w poniedziałek się pojawi Ultimate. W poniedziałek albo, we, albo kiedy indziej się pojawi. Mam nadzieję, że w poniedziałek. Jak się nie uda w poniedziałek, to, to się mówi trudno, to się uda kiedy indziej. Ale dobra, na razie widzę, mnie to nie obchodzi, na razie to... O kurczę, oni też mają Funmana. No dobra, nie zacieszali tu mnie. No weźmy tu ulepszmy Centuriona. Ale chłop ma wampiry, dobra, wampiry to już okej. Okay. Te wampiry też są mega dobre, jeśli chodzi, bo one mogą e, z przeciwnika obrócić, tylko że lepszy jest Titan Funman, który ma push distance. Więc on jest troszeczkę lepszy. Chłop w ogóle ma na... Na którym levelu? Trzecim chłop ma. Ja mam już na czwartym. O. Do, ulepszę sobie Titan Funmana na kolejny poziomek. Musiałem tutaj sobie sobie wyłączyć e, lo, e, G F X-y, musiałem wyłączyć, ponieważ strasznie mi gra lagowała, nie? To strasznie mi laguje czasami ta gra na moim laptopie. Więc nie za bardzo mi się podobało, że to lagowało. Dobra, ulepszę sierżanta na kolejne dwa levele, żeby nasze tutaj Centuriony były silniejsze i żeby nasz Funman był silniejszy. No ten. W ogóle też Funman jest troszeczkę, ma minus taki, że on nie ma odbicia stunów. On jest troszeczkę mega, no mega nieodporny, nie? Więc to jest mega ciężko, jak się go ulepszy i potem jak masz dobry level na nim, to nagle myk i nie możesz go nawet ulepszyć już, nie? To już nie jest fajne. Czemu tela, tele, panie Telantriku, czemu pan nie dodał mu jakiegoś odbicia stunów? Chłop ma gold, okej, widzę, dobra. On ma gold, gold e, Skibidi Toileta, a gold Skibidi ma stuny. Właściwie też tak myślę, że może go zakupię. Bo widzę, jakbym go zakupił, to ja bym miał właśnie też, o, ja bym też miał właśnie ten stun. A przy okazji by mi może siostra mi w tym pomagała. Siostra by miała wtedy tego, tego gościa, ja bym miał swojego, swojej gości. I może by nam jakoś to szło. Dobra.
Tylko ja mam czasami takie wrażenie, że to A O E trochę czasami nie działa. Czasami mam takie wrażenie, że to A O E nie działa. A może, że A O E nie, a może A O E słabe jest? Nie wiem. Dobra, czekajcie, sierżant gdzie... U sierżant nawet Skibidi Toileta dosięga. Dobra, jak to idzie naszym? No jakoś to im idzie. Juggernauta mają ulepszony na kolejny level. Jaki? Czwarty level już mam, czyli zaraz będą mieli piąty, czyli zaraz on będzie mógł, jak upgrade Titan Drill, Drillman będzie mógł zaraz ich po prostu zabierać. Dobra. Dwie farmy są już na maksa. I myślę, że zaraz zajmiemy się ulepszaniem, tylko jeszcze postawmy sobie Juggernauta T V, który ma, jak wiadomo, slowing. A slowing nam się mega by się przydał. O, czekajcie. O, dobra, myk. No a Juggernaut jest postawiony. I teraz tak, ulepszymy sobie kolejną farmę. I teraz szybko ulepszymy sobie tutaj oczywiście mojego Titana Juggernauta. I błagam, Juggernaut, dasz radę, naprawdę. Patrzcie, o, właśnie o tym właśnie mówię, że, że on ma ładne stuny, on ma bardzo dobre stuny. O kurczę, oni też mają stuny. Oj, oj, oj. Nieład, nieładnie, nieładnie, dobra. Czekajcie, czy ja mam wszystkich ulepszone? Nie, to weźmy, ulepszmy ostatnich dwóch scientistów. I mamy na max wszystkich scientistów. Teraz szybko będziemy robić mojego, mojego Centuriona na max może. Bo chłopakom tutaj idzie, no można powiedzieć, że też, też nam nie idzie za łatwo. O, chłop też ma ten, dobra, to weź, jednak sobie ulepszymy szybko Titan T V. Też Titan T V Mana, żeby miał, żeby miał niedługo też, wiadomo, broń Juggernauta może. My nadal nie pokonaliśmy dwa zero? To my jesteśmy słabsi od nich? Nie, no ja biorę na lasta, niech mój Centurion na lasta bije. Widzowie, nie, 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 na Centurion ma lasta mi tu bić. sześć tysięcy. I kolejny upgrade, dobra. Ulepszamy też Sierżant Drillmana na maksa. Myk. I teraz mają ładny. Teraz tak, czy im... Czy oni mają... Jezu, ja myślałem, że mają Golden Future. Jakby mieli Golden Future'a, to ja bym naprawdę już bym, byśmy przegrali. Chyba że mają Quantuma. To się naprawdę... Wtedy, to wtedy naprawdę się zdziwię. Wtedy ja się naprawdę zdziwię, jeśli oni będą mieli Quantuma. W ogóle Quantum i World of Clockman mogą być najlepszymi ultimate'ami chyba na tą mapę. I Ultimate Clock Titan. Drille są bezużyteczne na tej mapie chyba. Bo nikt, nikogo nie widziałem z Drill Dragonem. A z Upgrade Drill, z Upgraded Drillmanem to widziałem już raz, ale gość to raczej... No zamiast wygrać, to on raczej przegrał. W sumie nie dziwię się, bo Titan Drillman jest naprawdę słabym ultimate'em. Ej, co jest? Czemu on tu bije? Tu widzieliście to, widzowie? Tam uderzył. Ej, chłopie, ty nie masz być po drugiej stronie. Ty masz tu nam bić, tu, tu, nie tam. O, żeż ty. Newing T V, o matko święta.
Dobra, widzowie, teraz to troszeczkę też się zaskoczyłem, bo chłopaki, chłopaki tu grają mega, mega tu ciężko dla nas. Ale nie wiem, czy nam, czy dają sobie radę. Mamy Centuriona, mamy Funmenów. W sumie oni też mają Funmenów, ale nie mają Centuriona. Tylko że ten, jakby nie wiem, ale Centurion chyba stał się troszeczkę słabszym Godly. Bo kiedyś Centurion był mega dobrym Godly, pamiętacie? trzydzieści dziewięć, sto dwadzieścia tysięcy kosztowało, a teraz tak m-, bardzo spadł, odkąd jest go trzydzieści jeden kropka jeden, y, ten, y, exist. Kurczę, widzę, tyle już go jest na świecie, nie? Dobra, ile to trzeba dać? osiem tysięcy, dobra, dajemy kolejny upgrade. Musicie też mi też widzę przeba-, wybaczyć za lagi gier, ale no niestety na-, nic na to nie poradzę, że mi gra laguje. Mam dobry internet, a laguje i tak. W ogóle, yo, widzowie, patrzcie, że oni sobie już powoli nie dają rady z Dual Clawem. My możemy sobie dać radę, bo Centurion ma też stuny, jak przypominam. A stuny są nam mega potrzebne. Ale żółta toaleta wyskoczyła. Co on powiedział? Upgrade Juggernaut. No, fajnie chciałem go ulepszyć, nie? No bardzo fajnie chciałem go ulepszyć, tylko że nie mam hajsa, poczekaj chwilę. Gościu, ja nie mam Juggernaut, y, nie mam teraz ulepszenia Juggernauta. Poczekaj moment, omega. Tylko ja nie wiem, czy dostanę dziewięć tysięcy? Jest dziewięć tysięcy, dobra. Mamy łapanie, mamy łapanie, widzowie, już, okej. Tylko oni sobie też troszeczkę radzą i oni niestety mają ten. Oni mają stop, stop time. Czekaj, jak to słowo? Lightning time stop oni mają. Więc mają wtedy dziesięć procent, dziesięć, e, sekund przetrwania. Ale podejrzewam, że i tak im się nie uda. I miejmy taką nadzieję, że im się nie uda. Dobra. Centuriony tu ładnie biją. Oczywiście moje na las, mój na lasta ma bić i drugi ma bić normalnie. Bo jeśli oni nie będą bić na, la, na last i na firsta, no to to słabo mi idzie, nie? O właśnie widzę, o tym mówiłem, że oni właśnie mieli, oni chyba mieli, że oni mają właśnie ten, jak to się mówi? No właśnie ten lightning time stop. Mi się boję, że oni zaraz go użyją i przegramy, nie? Ale my zaraz bossa mamy przegrany. Aha, widzowie, dobra, teraz komu o co chodzi? Teraz nasze, wszystkie nasze jednostki są bardzo wolne. Więc teraz jest pytanie, jaka strona najbardziej przetrwa. A oni mają ulepszenie. Nie, nie mają Juggernauta ulepszone na max level. Wy jesteście powaleni, nie? Wiecie, że Juggernaut, Juggernaut ma spowolnienie? A widzowie, ja zaraz będę miał na maxa, więc będziemy mieć bardzo fajny slowing. Minus czterdzieści pięć, ile on ma wtedy? pięćdziesiąt pięć. Aha, dobra, dobra, myślałem, czemu jest, zastanawiam się, czemu czterdzieści pięć on ma minus. Dobra, dwadzieścia tysięcy. Max level i Juggernaut jest ulepszony, dobra.
Teraz widzę, jedyna nadzieja to jest tak, żebyśmy nie przegrali. I ja bym chyba postawił, widzę, kolejnego Juggernauta jeden T V Mana gdzieś na tyłach. Na wypadek, gdyby oni tu przeszli, to Juggernaut będzie tutaj nie dość, że ten, to będzie jeszcze ich łapał. Więc myślę, że to by był dobry pomysł, niż stawiać kolejnego Centuriona. Jest, widzę, przepraszam, że tyle. Właśnie widzę, teraz ja mogę na przykład zrobić coś takiego jak... O, Money no Kit. I teraz nie będziecie widzieć tej hajsu. Hajs nie będzie mi przeszkadzał w połowie ekranu. No i niestety widzę, chyba na razie na telefonie będę musiał nagrywać. No. O, o. No nie wierzę, mamy Centuriona. O, o, no nie, myślałem, że boss im chociaż przejdzie. Hmm? Co tu się dzieje u nich, że te wszystkie toalety u nich latają? A właśnie widzowie, bo niedługo pojawi się trailer na tym kanale. Trailer do mojego nowego kanału. Ponieważ już niedługo skończę swoją pierwszą animację, którą zacząłem robić. Więc będziecie mogli mieć troszeczkę wglądów na te animacje, jak będą, jakie będą. Czemu ja tak dziwnie wyglądam? Ej, moje ubranie się ode mnie odsuna. Co jest grane? Ja się psuję. O, o. No gościu, to nie wygląda fajnie. Gościu, to nie wygląda fajnie. Bo... No właśnie o tym właśnie widzę, mówiłem, że oni mają, oni mają troszeczkę szans. No dobra, przegraliśmy, nie? Ja! No. No ja pier... No ale jak? Oni mają słabszy team, a my przegrywamy. Jak? Dobra widzowie, i tak się nie staram już na tą rangę. Te rangi i tak są dla mnie już bezużyteczne, ten ranked P V P. Bez, bez ultimate'a widzowie nie da, bez ultimate'a nie da rady nic. Przepraszam, uderzyłem czymś tutaj. Widzę, bez ultimate'a to sobie nic nie poradzicie. Na pewno. Bo ja nie widzę, że my mieliśmy taki team. Centurion chyba na serio stał się jakiś słabszy. A oni nie mają żadnego buffa. Ja nie wiem, widzowie, dobra widzowie, to ja się będę chyba z wami już żegnał zaraz. Już kończę odcinek. Pamiętajcie, że crate'y są bardzo, bardzo useless. Najlepiej od razu jak je zdobycie, to od razu je sprzedajcie, nie? Bo to się na serio wam nie opłaca. Dobra, to się z wami żegnam. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Do drugiego grudnia specjalny odcinek w drugiego grudnia. Do zobaczenia, cześć i na razie. Pamiętajcie o wygranej.